Ryszard, tak, nie wejdzie, ma problemy techniczne.
Dobra, zaczynamy.
Możemy.
Dzień dobry Państwu. Odmykam czterdziestą szóstą sesję Rady Powiatu Kartuskiego. Bardzo serdecznie witam wszystkich przybyłych radnych, a może nie przybyłych, tylko przy ekranach monitorów. Chcę powiedzieć, że na ten moment jest nas siedemnastu, ale część tych, co się nie usprawiedliwiała, dzwoni, że ma trudności z połączeniem. Nie będziemy czekać. Dzisiejsza sesja. Witam bardzo serdecznie w imieniu Rady starostę, wicestarostę, członków zarządu. Witam pana mecenasa. Chcę powiedzieć, że dzisiejsza sesja zwołana jest na wniosek Zarządu Powiatu Kartuskiego na podstawie artykułu piętnaście ustęp siedem ustawy o samorządzie powiatowym. Stwierdzam, że jest kworum i możemy podejmować ważne uchwały i wprowadzamy, wprowadzamy dodatkowo do programu dzisiejszej sesji dokonanie zmian w budżecie powiatu kartuskiego na dwudziesty drugi rok.
Ale ja jestem włączony. Można go uruchomić.
Spowodowane to jest uzyskaniem dodatkowych środków z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska na fotowoltaikę dla Państwowej Straży Pożarnej w kwocie sto osiemnaście tysięcy. Pamiętamy, że czterdzieści tysięcy na ten cel przeznaczyliśmy w budżecie powiatu na czterdziestej piątej sesji.
Kto jest za? Będziemy głosować, kto jest za dodatkowym wprowadzeniem tego punktu do dzisiejszej sesji. Borzestowska Ewa.
Jestem za.
Bystroń Andrzej.
Jestem za.
Leon Czerwiński się pojawił.
Na razie nie ma.
Stanisław Dudek.
Mikrofon.
Mikrofon proszę, Stasiu.
Stasiu, mikrofon.
Jestem za. Bo tu jest cyrki są z tym.
Piotr Fikus.
Jestem za.
Iwona Formela.
Jestem za.
Bartłomiej Gross.
Jestem za.
Ewa Grucza usprawiedliwiona. Jerzy Grzegorzewski. Mikrofon.
Witam.
Jerzy Grzegorzewski.
Mówił, że za.
Jerzy Grzegorzewski. Mikro... Nie ma, też problem jakiś. Jest za. Rękę Paweł
Już. Tak, już jestem za.
Jestem za.
Edmund Kwidziński.
Jestem za.
Nina Kwiecień.
Jest za.
Mirosława Leman, czy jest? Nie pojawiła się do tej pory. Lejk Andrzej.
Jest za.
Bogdan Łapa.
Jestem za.
Kostowski Jacek.
Głosuję za. A, albo tak.
Pojawił się Leon Czerwiński. I dziękuję. Leon Czerwiński za. Wnioskowski Jacek.
Głosuję za.
Dziękuję. Ryszard Pek ma kłopoty z połączeniem. Czy może się już oddało, udało? Nie, jeszcze. Potrac.
Jestem za.
Dziękuję. Eugeniusz Kruczkowski.
Jestem za.
Jerzy Ropel usprawiedliwiony. Smentoch pojawił się. Jeszcze nie ma. Mirosław Szutenberg.
Jestem za.
Mieczysław Woźniak za. Piotr Zęgierski.
Jestem za.
Mirosław Żeromski.
Również za.
Przyjęliśmy porządek, do, dodatkowy punkt do programu dzisiejszej sesji. Wobec powyższego porządek będzie się przedstawiał w następujący sposób. Przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji, interpelacje, zapytania i wnioski, rozpatrzenie i podjęcie uchwał, zmiany uchwały numer trzydzieści siedem przez trzysta pięćdziesiąt trzy przez dwa tysiące dwadzieścia dwa naszej Rady z dwudziestego piątego lutego w sprawie planu wydatków środków P F R O na realizację zadań w zakresie rehabilitacji społecznej i zawodowej osób niepełnosprawnych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku według projektu numer jeden.
wraz z autopoprawką dokonania zmian w budżecie powiatu kartuskiego na rok bieżący, projekt numer dwa, odpowiedź na zgłoszone interpelacje i wnioski, zamknięcie sesji. Taki jest porządek. Wobec tego pierwsza zmiana to jest przyjęcie, pierwszy punkt to jest przyjęcie protokołu z poprzedniej sesji. Chcę powiedzieć, że z protokołem się zapoznałem. W imieniu prezydium proponuję przyjęcie go bez odczytania i bez poprawek. Wobec tego, czy ktoś ma jakieś inne zdanie? Nie widzę, żeby ktoś coś innego proponował w tym temacie. Wobec tego przystępujemy do głosowania. Borzestowska Ewa.
Jestem za.
Bystroń Andrzej.
Jestem za.
Leon Czerwiński. Leon Czerwiński zginął.
Ekran pusty, ekran pusty.
Z ekranu pusty. Stanisław Dudek.
Jestem za.
Piotr Fikus.
Jestem za.
Iwona Formela.
Jestem za.
Bartłomiej Gross.
Jestem za.
Ewa Grucza. Ewa Grucza.
Usprawiedliwiona.
A, przepraszam, usprawiedliwiona. Grze, Jerzy Grzegorzewski.
Jestem za.
Paweł Kowalewski.
Jestem za.
Edmund Kwidziński.
Jestem za.
Janina Kwiecień.
Jestem za.
Mirosława Lewan może się pojawiła? Nie ma. Andrzej Lejk.
Jestem za. Do poprzedniej uchwały też byłem za. Także głos jest.
Oświat, Słyszałem takie zdanie. Bogdan Łapa.
Jestem za.
Jacek Miąskowski.
Głosuję za.
Ryszard Pek może się pojawił? Jeszcze nie.
Jest.
Już jest?
Jest, jest.
Pek. Głos, Rysiu. Jeszcze jakieś problemy? Wrócimy.
Rysiu jest.
Potrac Andrzej.
Jestem za.
Eugeniusz Pryczkowski.
Jestem za.
Stanisław Smentoch może dotarł? Jeszcze nie ma. Mirosław Szutenberg.
Jestem za.
Leon, ja jestem za. Leo, Piotr Zęgierski.
Jestem za.
Mirosław Żeromski.
Za.
Dziękuję. Większość jest zdecydowana za. Wobec tego protokół został przyjęty bez odczytania. Interpelacje, zapytania. Chyba że ktoś ma bardzo pilną. Jeżeli nie ma pilnych spraw, to zostawimy sobie to na sesję kolejną, czyli na dziewiątego grudnia. Zgadzacie się ze mną?
Tak.
Tak.
Dziękuję.
Tak, tak.
Przechodzimy do rozpatrzenia i podjęcia uchwał w sprawie. Pierwsze, zmiany uchwały numer trzydzieści siedem przez trzysta pięćdziesiąt trzy przez dwadzieścia dwadzieścia dwa Rady Powiatu Kartuskiego z dnia dwudziestego piątego w sprawie planu wydatków środków finansowych P F R O N na realizację zadań powiatowych w zakresie rehabilitacji społecznej i zawodowej osób niepełnosprawnych w dwa tysiące dwudziestym roku, drugim roku według projektu numer jeden. Chcę wraz z autopoprawką chcę powiedzieć, że dostaliśmy dodatkowe środki na P F R O N w wysokości sto siedemdziesiąt jeden na warsztaty terapii zajęciowej. I tak jak oświadczyłem, to jest główny powód dzisiejszej sesji, po to, żeby to wprowadzić do budżetu i przeznaczyć na cel przeznaczony zgodnie z przeznaczeniem. Wobec powyższego proszę wiceprzewodniczącego Mirosława Szutenberga o odczytanie projektu uchwały numer jeden.
Projekt uchwały numer jeden Rady Powiatu Kartuskiego z dnia dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie zmiany uchwały numer trzydzieści siedem łamane na trzysta pięćdziesiąt trzy łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Powiatu Kartuskiego z dnia dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie planu wydatków środków finansowych P F R O N na realizację zadań powiatowych w zakresie rehabilitacji społecznej i zawodowej osób niepełnosprawnych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Na podstawie artykułu dwanaście a, trzynaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć d, dwadzieścia sześć e, trzydzieści pięć a ustęp pierwszy punkt sześć a i punkt siedem oraz ustęp trzeci artykułów trzydzieści osiem, czterdzieści, czterdzieści jeden i artykułu czterdzieści osiem ustęp pierwszy punkt pierwszy ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku o rehabilitacji zawodowej i społecznej oraz zatrudnianiu osób niepełnosprawnych oraz na podstawie paragrafu szóstego ustęp pierwszy rozporządzenia Rady Ministrów z dnia trzynastego maja dwa tysiące trzeciego roku w sprawie algorytmu przekazywania środków Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych samorządom wojewódzkim i powiatowym.
Rada Powiatu Kartuskiego na wniosek Zarządu Powiatu Kartuskiego uchwala co następuje. Paragraf pierwszy, punkt pierwszy. Uchwala się plan wydatków finansowych P F R O na realizację zadań powiatowych w zakresie rehabilitacji społecznej i zawodowej osób niepełnosprawnych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w wysokości cztery miliony sto dziewiętnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt osiem złotych. Punkt drugi. Załącznik do uchwały numer trzydzieści siedem łamane na trzysta pięćdziesiąt trzy łamane na dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Powiatu Kartuskiego z dnia dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie planu wydatków środków finansowych P F R O N na realizację zadań powiatowych w zakresie rehabilitacji społecznej i zawodowej osób niepełnosprawnych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu Kartuskiego. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Dziękuję. Ta uchwała oraz kolejna były przedmiotem dyskusji na posiedzeniach Komisji Rady Powiatu. Wobec tego proszę o wypowiedzenie się przewodniczących komisji. Pierwsza to, pierwszy to jest Andrzej Bystroń, przewodniczący Komisji Spraw, do spraw skarg i wniosków. Proszę.
Wszyscy członkowie komisji podczas posiedzenia zarówno na, na to, za tą uchwałą, jak i kolejną były, byli za.
Dziękuję. Przewodniczący Komisji Rewizyjnej Stanisław Dudek.
Dziękuję. Również członkowie Komisji Rewizyjnej jednogłośnie przyjęli projekt uchwały numer jeden i numer dwa.
Dziękuję. Przewodniczący Komisji Strategii i Rozwoju Paweł Kowalewski.
Panie Przewodniczący, Komisja do Spraw Strategii i Rozwoju zaopiniowała pozytywnie projekt numer jeden i dwa, projekt uchwały numer jeden i dwa.
Dziękuję. Przewodniczący Komisji do Spraw Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego Edmund Kwidziński.
Komisja Bezpieczeństwa i Porządku Publicznego jest w tej chwili w komplecie i przyjęto te dwie dzisiejsze uchwały i zaopiniowano pozytywnie. Dziękuję.
Dziękuję. Przewodniczący Komisji do Spraw Edukacji, Kultury, Turystyki i Sportu. Jacek.
Nasza komisja, nasza komisja pozytywnie zaopiniowała obie uchwały projektów.
Dziękuję. Przewodniczący Komisji Ochrony Zdrowia w zastępstwie wiceprzewodniczący Jerzy Grzegorzewski.
Na komisjach Komisja Zdrowia zaakceptowała uchwałę jeden i dwa pozytywnie i teraz mamy chyba trzeciego komisji, trzeciego członka komisji. Bardzo proszę o wypowiedzenie się
Ja jestem za.
Tak, jest za, czyli y, trzy osoby za i, i pan Jerzy Ropel również za.
Dziękuję. Przewodniczący Komisji do Spraw Budżetu i Gospodarki Mirosław Żeromski.
Komisja do Spraw Budżetu i Gospodarki oba projekty uchwał na dzisiejszą sesję zaopiniowała pozytywnie. Dziękuję.
Przewodniczący Komisji do Spraw Ochrony Środowiska i Rolnictwa Andrzej Potrac.
Komisja Rolnictwa i Ochrony Środowiska zaakceptowała pozytywnie projekty uchwał.
Dziękuję. Jak słyszeliśmy, projekt uchwały numer jeden został zaakceptowany po wyjaśnieniu wszystkich spraw związanych z treścią jej pozytywnie i jednogłośnie. Wobec tego przystępujemy, chyba że kto, komuś się nasunęło jakieś pytanie jeszcze. Nie widzę, żeby się ktoś zgłaszał. Przystępujemy do głosowania projektu uchwały numer jeden. Ewa Borzestowska.
Jestem za.
Bystroń Andrzej.
Jestem za.
Czerwiński Leon. Dziękuję. Stanisław Dudek.
Jestem za.
Piotr Fikus.
Jestem za.
Iwona Formela.
Jestem za.
Bartłomiej Gross.
Jestem za.
Jerzy Grzegorzewski.
Jestem za.
Paweł Kowalewski.
Jestem za.
Edmund Kwidziński.
Jestem za.
Janina Kwiecień.
Jestem za.
Mirosława Lewan, czy się pojawiła? Nie widać. Andrzej Lejk.
Jestem za.
Bogdan Łapa.
Jestem za.
Jacek Miąskowski.
Jestem za.
Pek Ryszard.
Rysiu, ma mikrofon.
Jestem za.
Dziękuję. Andrzej Potrac.
Jestem za.
Eugeniusz Pryczkowski.
Jestem za.
Stanisław Smentoch.
Jestem za.
Mirosław Szutenberg.
Jestem za.
Mieczysław Woźniak za. Piotr Zęgierski.
Jestem za.
Mirosław Żeromski.
Głosuję za.
Stwierdzam, że uchwała numer jeden dotycząca zmiany uchwały z dnia dwudziestego piątego w sprawie lutego dwudziestego drugiego w sprawie wydatków środków P F R O N została przyjęta jednogłośnie. Przystępujemy do odczytania projektu uchwały numer dwa dokonania zmian w budżecie powiatu kartuskiego na bieżący rok. Proszę o odczytanie projektu uchwały wiceprzewodniczącego Eugeniusza Pryczkowskiego.
Uchwała numer dwa Rady Powiatu Kartuskiego z dnia dziesiątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w sprawie dokonania zmian w budżecie powiatu kartuskiego na dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Na podstawie artykułu dwunastego punkt piąty ustawy z dnia piątego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku o samorządzie powiatowym oraz artykułu dwieście dwanaście ustęp pierwszy punkt pierwszy i drugi ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych Rada Powiatu Kartuskiego na wniosek Zarządu Powiatu Kartuskiego uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W paragrafie pierwszym i drugim uchwały numer trzydzieści cztery łamane na trzysta siedemnaście łamane na dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Powiatu Kartuskiego z dnia trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia budżetu powiatu kartuskiego na rok dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa tysiące dwudziesty drugi, punkt jeden. Zwiększa się dochody budżetu o kwotę sto osiemnaście tysięcy złotych do kwoty dwieście dwadzieścia pięć milionów siedemset pięćdziesiąt tysięcy czterdzieści sześć złotych, w tym zwiększa się dochody majątkowe o kwotę sto osiemnaście tysięcy złotych do kwoty osiemnaście milionów sześćset sześć tysięcy osiemset dziewięć złotych. Punkt drugi. Zwiększa się wydatki budżetu o kwotę sto osiemnaście tysięcy złotych do kwoty dwieście pięćdziesiąt trzy miliony siedemset dziewięćdziesiąt pięć tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, w tym zwiększa się wydatki majątkowe o kwotę sto osiemnaście tysięcy złotych do kwoty czterdzieści sześć milionów czterdzieści dziewięć tysięcy sześćset trzynaście złotych, zgodnie z załącznikiem do uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się Zarządowi Powiatu Kartuskiego. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Pomorskiego.
Dziękuję za odczytanie treści uchwały. Komisje, jak słyszeliśmy przy poprzedniej uchwale, wypowiedzi przewodniczących pozytywnie i jednogłośnie zaakceptowały projekt niniejszej uchwały. W treści uchwały zapisane, że dodatkowo uzyskaliśmy sto osiemnaście tysięcy z tytułu środków z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska z przeznaczeniem na fotowoltaikę dla Państwowej Powiatowej Straży Pożarnej. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, wobec tego przystępujemy do głosowania. Proszę, Ewa Borzestowska.
Jestem za.
Andrzej Bystroń.
Jestem za.
Leon Czerwiński. Za. Stanisław Dudek.
Jestem za.
Piotr Fikus.
Jestem za.
Iwona Formela.
Jestem za.
Bartłomiej Gross.
Jestem za.
Jerzy Grzegorzewski.
Jestem za.
Paweł Kowalewski.
Jestem za.
Edmund Kwidziński.
Jestem za.
Janina Kwiecień.
Jestem za.
Andrzej Lejk.
Jestem za.
Bogdan Łapa.
Jestem za.
Jacek Miąskowski.
Jestem za.
Ryszard Pek.
Jestem za.
Andrzej Potrac.
Jestem za.
Eugeniusz Pryczkowski.
Jestem za.
Stanisław Smentoch.
Jestem za.
Mirosław Szutenberg.
Jestem za.
Mieczysław Woźniak za. Piotr Zęgierski.
Jestem za.
Mirosław Żeromski.
Także za.
Dziękuję. Uchwała numer dwa dokona-, dotycząca dokonania zmian w budżecie powiatu na bieżący rok została przyjęta jednogłośnie. Podjęliśmy uchwały pierwszą i drugą zgodnie z porządkiem obrad. Następny punkt to odpowiedź na zgłoszone interpelacje i wnioski. Tak, interpelacji nie było. Czy są jakieś wnioski? Nie widzę, żeby radni się zgłaszali. Wobec tego dziękując wszystkim radnym za obecność, dziękując zarządowi na czele ze starostą za przygotowanie projektów uchwał. Chcemy powiedzieć, chcę powiedzieć, że następna sesja planowana jest na dziewiątego grudnia, ale to jest sesja z programu. Jeżeli będzie coś bardzo pilnego, tak jak dzisiaj, to jest radni wszyscy są do dyspozycji. Mówię to do zarządu. Dziękuję wszystkim za udział, za dyscyplinę.
Zamykam.
Za, przepraszam za problemy, które z połączeniem niektórzy mieli. Życzę szczęśliwego powrotu do pracy albo do domu, a panu Łukaszowi Galińskiemu za nadzór nad dzisiejszą sesją.
Dziękuję bardzo.
To zamykam.